Który broker jest lepszy, X T B czy eToro? Sprawdźmy na konkretnych liczbach i danych, który z nich jest lepszy. To platformy inwestycyjne, które są często wybierane przez polskich inwestorów. Porównajmy, gdzie lepiej otworzyć konto. Kategoria numer jeden. Oferta handlowa. X T B dysponuje ponad siedmioma tysiącami akcji, zresztą podobnie jak eToro. Co jednak ważne, X T B oferuje spółki notowane na polskiej giełdzie, a w eToro próżno szukać ofert z G P W. Warto też podkreślić, że w X T B macie do wyboru ponad tysiąc sześćset E T F-ów, a w eToro jest ich siedemset. Podsumowując, dom maklerski X T B w kwestii akcji i funduszy ma więcej do zaoferowania. Jednak jest jeden element, którym eToro dystansuje X T B. Jaki? U tego brokera zakupicie kryptowaluty, czego nie ma w X T B. Kategoria numer dwa. Prowizje i opłaty. Rejestracja i prowadzenie konta w obu przypadkach są darmowe, tak samo jak wpłaty. Natomiast jeżeli chodzi o wypłaty, no to tutaj pojawiają się już rozbieżności. W X T B są bez prowizji, a w eToro każdy przelew kosztuje pięć dolarów. Co więcej, w X T B do stu tysięcy miesięcznego obrotu można inwestować w akcje i E T F-y bez opłat, a w eToro każda transakcja związana z kupnem lub sprzedażą akcji oznacza koszt rzędu jednego lub dwóch dolarów. Co się jednak chwali, to darmowy handel E T F-ami w eToro. Kategoria numer trzy. Bezpieczeństwo. Nad X T B nadzór sprawuje polski K N F, a eToro działa na zagranicznej licencji państwa członkowskiego w Unii Europejskiej Cypru. Obie platformy działają od lat i są bardzo wiarygodne. Twarzą X T B jest Zlatan Ibrahimowicz, a eToro sponsoruje wiele klubów piłkarskich, na przykład Arsenal Londyn. Podsumowując, nieco więcej plusów zanotowaliśmy po stronie X T B. Nie mamy jednak wątpliwości, że eToro to też dobry wybór na konto inwestycyjne.